Właśnie po 20 10 i ogółem chciałem podziękować za ten dzień Wojska Polskiego. O. No i zjem sobie, o, może musztardę. O. Zjem sobie kotleta mielonego. O, wezmę widelca. Wezmę musztardę. Tak to jest właśnie. O. Tutaj położę. Dzieciaki ogółem, proszę nie podjeżdżać rowerami, a nic. Ja mogę porozmawiać ze starszą osobą, a nie po prostu z młodzieżą. Młodzież powinna po prostu dbać o siebie. A. Po co dla tego Krzyśka tyle tego mleka? To chcecie go wykończyć ogółem? Ja nie wiem. Pan to mięsny. Ale niektórzy tego nie rozumią. Nie rozumieją, o. Tak gorąco wiatraka musiałem włączyć. No poprawiam. I dobrze. Nałożyłem czyste rzeczy.
Już ktoś do Krzyśka dzwoni, że dom będą malować. A. Niszczyciele. Wy specjalnie to robicie. Ale wreszcie ktoś się złapie, to przekonacie się, ile to wam będzie to kosztować. Dobry właśnie. Buszczana nowa. No, 16. Dobry ten wiatrak dmucha. I tak to właśnie jest. O, musztardę wezmę. A co będzie dalej, to się okaże. O. Bardzo dobra.
Ale bigos też wyszło.
Już dom pomalowany. Chodź pokaż. Chodź pokaż. Masz kamerę przecież i nagrać.
To młodzież właśnie. A na rowerach niedawno byli. Zapal światło. No już.
Chodź.
Zaraz będzie rozwalał wszystko.
Nie. Ja
Weź zapal światło. O, debilizm. No to przyjdź. Teraz na podwórko przyjdź. Ja biorę rurę i ci łeb rozpierdolę.
Chodź no.
Zapal. To młodzież. Byli niedawno. O, tutaj.
Zobacz. Zobacz. Widzisz? Widzisz?
To tutaj z dzielnicy.
Widzisz?
Debilizm. Tutaj trzeba kamery jak najszybciej zamontować. No to jest. Właśnie tak to jest właśnie, jak ty wyzywasz ludzi i młodzież. No debilizm, no. Widzieliście. Już tu będzie policja. W Boga nie wierzycie. Diabłami jesteście. Tutaj ja tu nie będę mieszkał. O, przepraszam. Tu ciężko jest mieszkać. To młodzież.
A kto?
Widzisz? Nagrywasz.
Ja zaraz pojadę znowu na policję.
Weź go zamknij. Przecież zaraz tutaj wszędzie będzie latał.
Gdzie on jest?
No tutaj jest. Na przysionku.
No dobra, chodź tu, chodź. Chodź! To weź tam jego przytrzymaj.
Już rozwalał mi tutaj.
Chodź. Mój piesuniek kochany, mój.
No kochany właśnie. Niszczyciel. Kochany. O, ja byłem kamerę
Połóż się tam sobie i leż.
włączone. I co ja nagrywam, żeby oni to robili? To jest przegrane życie. Przez to, że ty po prostu niektórych ludzi po prostu obrażasz. I krzyczysz. Krzyczysz, a to wszystko na ulicy słychać. I to oni po prostu wykorzystują. Ja na ten temat to mogę tylko powiedzieć. I po prostu nie róbcie tego. Jak chcesz niszczyć, to idź Idź do śmietnika, śmietnik zniszcz, a nie po prostu wykorzystujesz, że ja i Krzysztof jest osobą popularną, a wy do tego doprowadzacie, żebyśmy się ogółem wkurzali na was. Precz z wami. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.